W tym filmie pokażę Ci najlepsze promocje na narzędzia, które możesz wykorzystać w swoim biznesie. Przejdziemy przez fakturowanie, marketing, sprzedaż i nie tylko. Pokażę Ci również, jak realnie możesz wykorzystać te narzędzia w swojej pracy i codziennych działaniach. Pełną listę ofert znajdziesz w pierwszym linku w opisie tego filmu, więc zajrzyj tam koniecznie. Zaczynamy. Pierwszy portal, gdzie możesz znaleźć sporo narzędzi, które mogą Ci się przydać w biznesie, to AppSumo. Jest to portal, który skupia wielu sprzedawców, którzy proponują tutaj swoje oprogramowanie, zazwyczaj na bardzo korzystnych warunkach. Ale jest tutaj mała gwiazdka, te firmy to często startupy, które dopiero rozpoczynają działalność. No i nawet jeśli kupujemy opcję lifetime, czyli dożywotnią, no to nigdy nie wiadomo, czy taka firma przetrwa. Natomiast od kilku lat na rynku znajdują się tutaj narzędzia, które są sprawdzone, z których korzystam i mogę Ci spokojnie je polecić. Pierwsze narzędzie, które mogę Ci polecić, które znajdziesz na AppSumo, nazywa się TidyCal i służy do łatwego umawiania spotkań online. Klient wybiera termin, system automatycznie wysyła mu link do spotkania, wszystko dzieje się właśnie bez Twojego udziału. Znacznie oszczędza czas, jeśli działasz w świecie online i robisz spotkania z klientami. Warto w to zainwestować, szczególnie że cena jest bardzo symboliczna, bo mamy tutaj za pierwszy pakiet $29 i to jest opłata jednorazowa, co coraz rzadziej zdarza się w dzisiejszych czasach. Drugie narzędzie, które posiadam, które mogę Ci polecić, to neuronwriter. Służy do optymalizacji tekstów pod SEO, czyli pod wyniki wyszukiwania, zarówno te, które są klasycznie wyświetlane w wyszukiwarkach, jak i te wyświetlane przez AI, ponieważ jeśli zainteresuje Cię ten temat, to musisz wiedzieć, że SEO przechodzi transformację, ale nadal te klasyczne zasady obowiązują, tekst musi być odpowiednio przygotowany. I to narzędzie właśnie pomaga Ci w optymalizacji tekstu. Pokażę Ci szybko, jak to wygląda od środka. System jest bardzo prosty w obsłudze i mamy tutaj dwie opcje. Na początku wybierasz, czy chcesz stworzyć nową treść. Wpisujesz tutaj, jaki temat ma być tej treści, jakie są to frazy kluczowe i system automatycznie sprawdza, jakie frazy warto zawrzeć w Twoim artykule i jak wyglądają artykuły konkurencji, co jest również bardzo istotne. Jeśli wolisz, możesz również wkleić link do Twojej strony, do Twojego bloga, który aktualnie już posiadasz i system wykona automatyczną optymalizację. Jak wygląda taki artykuł, taki system od środka? Mamy tutaj nasz kreator. Wkleiłem tutaj tekst, który sobie przygotowałem, a system go ocenia i sprawdza, czy frazy kluczowe są wykorzystane w treści i jak właśnie wypada ten tekst pod kątem optymalizacji SEO. Mamy ocenę punktową, która dodatkowo daje nam konkretne wskazówki, co poprawić i taki tekst potem możemy sobie przesłać albo automatycznie, albo ręcznie do WordPressa, czy też do innych właśnie platform blogowych. System posiada znacznie więcej funkcji. Jeśli chciałbyś się z nimi zapoznać, to mam osobny film na kanale na ten temat. Tak wygląda cennik. Pamiętaj, żeby za każdym razem sobie zweryfikować, jaka jest aktualna oferta, no i sprawdzić, czy to jest oferta roczna, czy też lifetime, czyli dopóki narzędzie będzie działać, bo właśnie na AppSumo nie wszystkie te oferty są dożywotnie. Jeśli chcesz sobie zobaczyć inne narzędzia, no to wchodzisz sobie na oprogramowanie, no i tutaj możesz sobie przejrzeć te narzędzia. Ja zaczynam właśnie od tych, które mają najwięcej opinii, bo zazwyczaj są najbardziej sprawdzone i zweryfikuj sobie takie narzędzie, poczytaj w internecie i wtedy możesz dokonać zakupu. Przejdźmy do kolejnego narzędzia. W dzisiejszych czasach coraz trudniej zaistnieć w mediach społecznościowych, nawet jeśli tworzysz dużo treści, to często musisz zapłacić, żeby dotarły do potencjalnych odbiorców i jest to kosztowna zabawa. Na szczęście są jeszcze inne formy marketingu, które mogą być świetnym uzupełnieniem. E-mail marketing to świetny sposób na budowanie relacji z klientami oraz na sprzedaż swoich produktów i usług. Żeby obsłużyć taki system, potrzebujemy konkretnego narzędzia. I takim narzędziem, które jest bardzo popularne, jest MailerLite. Na początek masz możliwość skorzystania z bezpłatnej wersji, która umożliwia właśnie naukę tego systemu i możesz tutaj mieć do 500 kontaktów bezpłatnie, nie płacisz tutaj nic. Dodatkowo, jeśli chcesz potem się rozwijać, no to aktualnie mamy promocję Black Friday, otrzymujesz 25% zniżki. Działa to w ten sposób, że wybierasz sobie, ilu masz subskrybentów i system automatycznie przyznaje Ci zniżkę. Nie musisz tutaj właśnie wybierać żadnych kodów rabatowych. Żeby skorzystać z tej oferty, musisz być nowym klientem systemu. Nie działa to dla obecnych kont, więc jeśli chcesz sobie właśnie skorzystać, no to musisz albo ulepszyć swój pakiet, albo założyć nowe konto. Przejdźmy teraz do kolejnej kategorii, strona internetowa oraz sklep online. Jeśli chcesz działać w internecie, to strona internetowa jest świetnym startem. Jest to miejsce, w którym możesz pokazać klientowi dokładnie to, co chcesz i nie masz tutaj ograniczeń. Właśnie dlatego uważam, że większość przedsiębiorców powinno mieć swoją stronę, a potem, jeśli jest taka potrzeba, również można ją rozbudować o sklep internetowy. Większość stron w internecie działa na platformie WordPress. Jest to system do budowania stron i zarządzania treścią, który w bardzo prosty sposób jesteś w stanie obsłużyć, nawet jeśli nie jesteś osobą techniczną. Jednak żeby Twoja strona wyglądała i działała profesjonalnie, warto zainteresować się kilkoma dodatkami, które sprawią, że właśnie będziesz w stanie lepiej zaprezentować się wśród Twoich potencjalnych klientów i dzięki temu potencjalnie sprzedać więcej. Oprócz hostingu i domeny musisz zadbać o wygląd Twojej strony i tutaj pomoże Ci motyw. Ja polecam Ci dwa motywy. Pierwszy z nich to Kadence WP i motywy mają płatne wersje, które rozszerzają możliwości i dają Ci dostęp do dodatkowych narzędzi. Ja korzystam z motywu Kadence w wersji Lifetime i możesz sobie wykupić taki motyw w jednorazowej płatności. Jeśli szczególnie jesteś twórcą i potrzebujesz więcej stron, no to możesz tutaj wybrać ilość licencji. Ja wybrałem sobie właśnie taki pakiet i korzystam z niego już od lat. Jeśli chciałbyś przetestować to rozwiązanie, czy Ci odpowiada, możesz również wykorzystać bezpłatną wersję na start.
Drugi motyw w wersji premium, który możesz wykorzystać, o którym bardzo często wspominam w moich poradnikach, to motyw Astra. I on daje tutaj szereg możliwości. Przede wszystkim ma bardzo bogatą właśnie bibliotekę szablonów. Gdy masz wersję Pro, możesz wybrać sobie dowolny szablon bez żadnych ograniczeń i jest to ogromna korzyść, ponieważ nie musisz płacić grafikowi za przygotowywanie wszystkiego od zera. Cennik wygląda w następujący sposób. Przede wszystkim możesz wybrać, czy chcesz mieć płatność co roku, czy lifetime. Ja lubię bardzo te lifetime'y, więc wybieram sobie taką opcję. No i tutaj mamy możliwość kilku pakietów. I niestety, żeby mieć dostęp do wszystkich szablonów premium, trzeba wybrać ten nieco droższy pakiet za $600. W ramach tego pakietu mamy dodatkowe bonusy, na przykład wtyczkę, która pomoże Ci stworzyć taką stronę, jaką dokładnie potrzebujesz, więc możesz sobie wybrać jeden z pakietów i skorzystać, jeśli ta bezpłatna wersja, którą pokazywałem Ci w poradnikach, nie wystarcza. Przejdźmy do kolejnego narzędzia. Kursy online i produkty cyfrowe są świetnym sposobem na to, żeby zarabiać w internecie, szczególnie jeśli posiadasz już markę osobistą lub masz pewne doświadczenia biznesowe. Wystarczy do swojej strony dołożyć pewien dodatek i będziesz mógł sprzedawać tam kursy. Osobiście polecam Ci wtyczkę LearnDash. Jest to rozwiązanie, które zmienia Twoją stronę internetową w platformę kursową. Jeśli dorzucisz do tego WooCommerce, możesz sprzedawać swoje kursy. Jeśli chciałbyś kupić licencję na LearnDasha, no to teraz jest faktycznie realna promocja, organizują ją raz w roku. Mamy $140 rocznie. Normalnie trzeba zapłacić 200, więc można skorzystać i zaoszczędzić sobie $60. Pokażę Ci teraz, jak wygląda taka platforma od środka na przykładzie mojego kursu. Ja mam nieco zmieniony wygląd, ale zasady działania są podobne. Mamy przegląd naszego kursu, możemy go kontynuować. Jestem przenoszony do panelu kursowego, w którym mogę sobie zobaczyć wszystkie lekcje, kategorie lekcji. Mamy tutaj właśnie film wideo, opisy, dodatkowe dokumentacje i można sobie właśnie przeglądać to w bardzo przyjemny sposób. Przy pomocy narzędzia LearnDash możesz stworzyć pełnoprawną platformę kursową, a jeśli chciałbyś skorzystać z moich produktów, no to link do kursów masz w opisie. Przejdźmy do kolejnego narzędzia. Kolejne narzędzie, które pozwoli Ci się wyróżnić wśród konkurencji i stworzyć estetyczną stronę, która będzie miała wiele przydatnych funkcji, to Elementor. I wersja Pro, czyli płatna wersja tego rozwiązania, daje więcej możliwości, możesz korzystać z większej ilości funkcji. Promocja na Elementora zdarza się, myślę, że 2 razy w roku i tutaj mamy plan, który pozwoli Ci wykorzystać pełne możliwości tego systemu. Warto wybrać sobie ten Advanced Solo, albo jeśli tworzysz strony dla klientów, no to wtedy te wyższe pakiety będą odpowiednie. Ta płatność jest miesięczna i nie ma tutaj licencji jednorazowej. Jak wygląda Elementor od środka? Pokażę Ci na przykładzie mojej strony. Mam tutaj stronę sprzedażową jednego z moich kursów online, który dotyczy właśnie organizacji pracy przy pomocy konkretnych narzędzi.
I jeśli chciałbym wprowadzić zmiany na tej stronie, wchodzę sobie na opcję Edytuj w Elementorze. Jeśli masz Elementora, to taka opcja pojawi się przy niemal każdej stronie. I teraz włączy się edytor wizualny, który mogę sobie wykorzystać. Po lewej stronie mamy bloki, które możemy sobie wykorzystać do rozbudowy i stworzenia naszej strony. Możemy skorzystać również z gotowych szablonów, a po prawej mamy właśnie wygodny edytor. Wchodzę sobie na daną sekcję i mogę po prostu kliknąć, zmienić tekst, podmienić obrazek. Jest to dość proste rozwiązanie, które możesz wykorzystać do stworzenia dowolnej strony. Strona sprzedażowa to bardzo ważny element całego procesu, ale to nie wszystko. Potrzebujemy jeszcze skutecznego koszyka. I taki klasyczny koszyk, który dostajemy od WooCommerce, jest bardzo brzydki i zawiera wiele dodatkowych niepotrzebnych elementów. Na szczęście istnieje rozwiązanie, które naprawia ten problem. Narzędzie nazywa się Cartflows. Pamiętaj, że wszystkie linki masz na mojej stronie i tutaj właśnie pozwala na przygotowanie dedykowanej strony, zarówno sprzedażowej, jak i koszyka, oraz pozwala na dodanie dodatkowych stron, które mają na przykład dosprzedać coś klientowi, oraz strony podziękowania, czyli możesz stworzyć stronę z dedykowanym podziękowaniem na zakup. Dzięki temu klient właśnie w tym najważniejszym momencie, czyli po zakupie, ma jeszcze dodatkowe właśnie podziękowanie i możesz z nim tutaj nawiązać relację lub coś mu jeszcze dosprzedać. To narzędzie jest w wersji bezpłatnej, ale ta płatna wersja daje więcej możliwości, korzystam z niej już od dłuższego czasu. No i ma opcję lifetime. Albo kupujesz sobie rocznie i miesięcznie płacisz taką kwotę, albo wybierasz opcję lifetime i tutaj możesz wybrać albo wersję plus, albo pro i mamy tutaj właśnie przegląd funkcji. Jak zwykle zapoznaj się z nimi. Ja korzystam z wersji plus, mnie w zupełności wystarcza, ale jeśli potrzebujesz więcej analityki, czy też właśnie testy AB, no to mamy wersję Pro, która może być dla Ciebie odpowiednia. Myślę, że absolutnie każdy przedsiębiorca potrzebuje tego narzędzia, narzędzia do wystawiania faktur. Bez faktur firma nie istnieje, nie mamy przychodu, no i po prostu nie zarabiamy. Dlatego jeśli chcesz mieć wygodny, prosty system do fakturowania, to polecam Ci fakturownię. Jeśli chcesz skorzystać z tego systemu, to kliknij link, który znajduje się na mojej stronie. Zostaniesz przekierowany na taką stronę i tutaj załóż sobie bezpłatne konto. Możesz kliknąć tutaj albo tutaj, niezależnie od tego przekieruję Cię do takiej strony i tutaj musisz się zarejestrować, a następnie pokażę Ci, jak odebrać promocję. Jeśli wejdziesz sobie na ustawienia konta, będziesz miał tutaj opcję zamówienia właśnie planu płatnego za pierwszym razem albo przedłużenia. Jeśli masz już fakturownię, to ta promocja działa również dla przedłużeń. I tutaj w jednej z firm mam pakiet startowy, czyli ten najniższy, który wystarcza mi do prostej działalności. I aby odebrać zniżkę, wybierz sobie pakiet na 2 lata Mamy obniżoną cenę i za 2 lata korzystania z tego narzędzia z podatkiem VAT zapłacisz całe 232 zł, więc myślę, że bardzo symboliczna kwota. A jeśli zaspałeś i oglądasz ten film później, promocja się skończyła, no to na stronie znajdziesz dodatkowy kod rabatowy, który obniży cenę zamówienia niezależnie od istniejącej promocji, więc koniecznie wejdź sobie w link, który znajduje się w opisie. Jeśli zastanawiasz się nad pakietem, który wybrać, no to przy takiej bardzo prostej działalności gospodarczej ten pakiet Start będzie wystarczający, ale gdy potrzebujesz więcej, chcesz dać dostęp do wielu użytkowników, potrzebujesz automatycznych płatności, czy też magazynu, wtedy te wyższe pakiety będą odpowiednie. I tutaj mamy na samym dole wszystko pięknie wyszczególnione, jakie funkcje znajdują się w danym pakiecie, więc przejrzyj sobie te funkcje i wybierz pakiet, którego potrzebujesz. Dodatkowa ogromna zaleta fakturowni jest taka, że możesz połączyć ją z sklepem internetowym, na przykład sklepem, który masz na WordPressie. I tutaj jeśli klient na przykład oznaczy sobie, że chce fakturę, może podać swoje dane i taka faktura zostanie wysłana automatycznie. Taką integrację możesz zrobić bezpłatnie, ale jeśli chcesz mieć właśnie tak jak ja, że mamy tutaj checkboxa, klient może sobie rozwinąć te elementy, jest to wszystko przejrzyste, no to musisz dokupić sobie jeszcze pewne rozwiązania, które pochodzą od polskiej firmy. Ta firma nazywa się WP Desk. Kliknij link na mojej stronie internetowej i zostaniesz przekierowany do takiej strony. Jest to polska firma, która tworzy oprogramowanie przede wszystkim do WooCommerce, czyli systemu, który obsługuje sklep w WordPressie. I mamy tutaj na przykład wtyczkę Fakturownia WooCommerce, która umożliwia właśnie w wygodny sposób ustawienie tych faktur. Mamy tutaj znacznie większe możliwości niż w tej bezpłatnej integracji. Jeśli chcesz zobaczyć, jak działa, mamy opcję demo i mamy cennik. No i tutaj właśnie, jeśli wpiszesz kod rabatowy Black Friday 20, no to wtedy właśnie będziesz miał jeszcze obniżoną cenę. I na mojej stronie, jeśli będę miał jeszcze kody rabatowe, również znajdziesz taki kod w późniejszym terminie, więc warto tam zajrzeć. I co jeszcze tutaj polecam? Jeśli prowadzisz sklep na WooCommerce, no to znajdziesz tutaj wszystko, czego potrzebujesz. Mamy tutaj obsługę bramek płatności. Możesz sobie tutaj kupić wtyczkę, która obsługuje paczkomaty i umożliwia dodanie mapy z paczkomatami na Twojej stronie. Więc jest tutaj szereg możliwości. Dobierz swoje rozwiązania, najlepiej kupić od razu kilka, żeby mieć jeszcze dodatkową zniżkę za ilość wtyczek. No i przejdź sobie do koszyka. Korzystam z tych rozwiązań od lat i są bardzo dobre, więc jeśli potrzebujesz jakiegoś rozwiązania, przejrzyj sobie i zamów. Stworzenie strony internetowej, sklepu internetowego pochłania sporo czasu i środków i nie chciałbyś stracić swojego właśnie kapitału, który zainwestowałeś w to rozwiązanie. I żeby to zrobić, musisz się zabezpieczyć i robić kopie zapasowe. Hosting, na przykład hosting LH, robi takie kopie za ciebie, ale warto jeszcze dodatkowo zabezpieczyć się u innego dostawcy. Wtyczka wpvivid pozwala na wykonywanie kopii zapasowych w różnym poziomie zaawansowania i przesyłania ich w różne miejsca. I ma wersję Lifetime, która znowu nie jest ogromnym wydatkiem, zaczyna się od $60 jednorazowo.
I mamy dostęp do wszystkich możliwości premium. Jeśli masz stronę i chcesz się zabezpieczyć, to warto robić dodatkowe kopie zapasowe. Linki do tych narzędzi oraz dodatkowe kody rabatowe znajdziesz na mojej stronie netgonet. Link masz w opisie tego filmu. Ale uwaga, to nie wszystko. Już jutro pokażę Ci kolejne narzędzia związane ze sztuczną inteligencją, marketingiem, które możesz kupić w promocyjnych cenach, więc nie przegap tego filmu. Wybrane linki na tej stronie to linki afiliacyjne, więc dzięki temu, że kupisz coś przez mój link, ja otrzymam małą prowizję, a Ty nic nie tracisz. Więc jeśli chcesz wspierać mój kanał i właśnie dostawać więcej bezpłatnych materiałów, no to skorzystaj z tych linków. Dziękuję Ci za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.